Kurwa. Czemu takie dziwne mapy do cholery? Ja bym pojechał środkiem od... Tędy.
Przejdźmy.
Twierdza.
Wszyscy. Wolce z przodu, a my z tyłu i już.
Z linią 5?
No.
Ale jedziemy i nie chowamy się, tak?
Ta. Jadę pierwszy, to jak zginę, to... Jest Hellcat.
Dobra, lecimy do schować i do nich.
Drugi na górze.
Plakaty z góry niech strzelają na tego na górę.
Hellcat jest na staranowanie plus pocisk. Porki. Zwolnij. Przymierz.
Schowany. Dobić. Tego z lewej 30.
Kurwa, chowają się. Może któryś Hellcat objedzie.
Panowie, chodźcie Hellcatami na lewą. Obydwa Hellcaty na lewą pójdziemy, objedziemy ich, a porty niech nie ryzykują jeszcze tego.
Porki, cofnij się.
No chwila, dajcie kurwa znać wyjebać.
No! Kurwa. Rejmuś, żeś mi czysty strzał zajechał.
Piotr nie ma mikrofonu? Nie ma słuchawek?
Kurwa, co wy robicie?
Ja pierdolę.
Nie ciśnijcie ich, my wjedziemy im na bok i wtedy kurwa dopiero będziemy się strzelać. Za chwilę przegramy tą bitwę, kurwa, no.
Kurwa.
Te punkciki się zbierają, z tego można coś budować, tak?
Tak.